Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj troszkę zmiana, dzisiaj próbujemy razem odpowiedzieć i zadawać sobie pytania. Mamy nadzieję, że nie popłyniemy za mocno. Dzisiaj temat doradzania.
Czyli doradztwo biznesowe. Chcemy Wam przybliżyć ten temat tylko dlatego, żeby każdy z Was, kto się jeszcze nad tym zastanawia, śmiało i z wielką odwagą sięgnął po właśnie doradztwo biznesowe, jeżeli potrzebuje, jeżeli myśli, że jest w takim momencie, że naprawdę tego potrzebuje, a może jeszcze nie wie, a po tym nagraniu przekona się, że jednak to jest coś dla niego.
To co to jest to doradztwo i po co?
Doradztwo. Słuchajcie, no ja wiem, że w życiu nie lubimy, jak ktoś nam doradza i daje dobre rady, a już najbardziej jak mówimy coś i ktoś nam przerywa w połowie zdania i już wie, o co nam chodzi i wtedy zasypuje nas złotymi radami ze swojego życia, a już na pewno powiedzenie ja na Twoim miejscu doprowadza nas po prostu do szału, bo nikt nigdy nie będzie na naszym miejscu. I dlatego my z Kasią tego naprawdę unikamy. Także na czym opieramy nasze wartości w doradztwie biznesowym? Przede wszystkim na tym, że na początku bardzo długo i bardzo uważnie słuchamy o wyzwaniach, o potrzebach naszych klientów.
Tak jest, bo tak naprawdę każdy z nas jako przedsiębiorca, bo zajmujemy się doradztwem biznesowym, jest na innym etapie, tak? Natomiast uwierzcie, że to jest tak, że pewne fazy, jak ja to mówię, życia przedsiębiorcy i tego, gdzie jesteśmy, one naprawdę się powtarzają.
Mhm.
I to nie jest tak, że ktoś nie miał takiej sytuacji jak my, tylko faktycznie my same bardzo często też w takich sytuacjach byłyśmy. Ja, jak wiecie, już od dwudziestu lat w biznesie, w prowadzeniu firm. Często jak słyszę osoby, co do mnie mówią, to widzę siebie gdzieś tam wiele, wiele lat temu. I w doradzaniu chodzi o to, żeby właśnie doradzać sobie, doradzać klientom dobre rozwiązania, natomiast oczywiście nie narzucać im tego, nie mówić im, co mają robić, tylko wskazywać kierunek, tak?
Mhm.
Pokazywać im możliwości, bo my jako osoby patrzące z boku na biznes widzimy to troszkę inaczej, tak? No, same wiemy i a ja często to powtarzam, że najgorzej jest robić coś dla siebie, najgorzej jest oceniać z siebie samego, bo nie jesteśmy obiektywni, tak?
Dokładnie. Ale też uciekamy przed trudnymi pytaniami, przed trudnymi działaniami, często w obawie przed porażką, myślimy, że się nie uda i dlatego doradca biznesowy jest na tyle potrzebny w cyklu życia przedsiębiorcy, jak to Kasia powiedziała, właśnie po to, żeby te niewygodne sytuacje wyłapywał, żeby w tych niewygodnych sytuacjach szukał rozwiązania, bo tak jak Kasia powiedziała, wspieramy, dzielimy się naszym doświadczeniem, proponujemy rozwiązania, ale też chciałam dodać, że wspieramy podczas tej drogi, żeby te rozwiązania tak które, na które umawiamy się już później z klientami, żeby o, po prostu klient czuł, że ma też w nas wsparcie.
Natomiast one są wypracowane przez, tak, tutaj przez nas razem, tak, pracujemy razem, nie mówimy, że chociaż często zadajemy pracę domową, to, to jest taki najmniej lubiany temat. Natomiast słuchajcie, dla...
No ale słuchajcie, przy każdym, no MOVON napędza nas działanie, no praca domowa musi być, bo słuchajcie, no nie rozwiniemy ani przedsiębiorstwa, ani siebie, ani firmy w dobrym kierunku, jak nie będziemy podejmować działań. To już wiecie, znacie nas.
Tak jest. Dobrze, to dla kogo to doradztwo?
Doradztwo, no to przede wszystkim dla małych i średnich przedsiębiorstw, czyli tak naprawdę dla osób, które e, dopiero myślą albo już mają założoną swoją działalność, myślą o rozwoju swojego przedsiębiorstwa, są gdzieś na początku swojej drogi i e, dopiero zaczynają relacje układać z przedsiębiorczością, bo myślę, że to jest bardzo ważny krok. E, Już chciałam powiedzieć o korzyściach, ale jeszcze się ugryzę w język. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jest, tak jak no już Kasia, jeszcze raz powiem, powiedziała, jest cykl życia przedsiębiorcy i my staramy się już od samego początku, żeby przedsiębiorca miał ten cykl ułożony. Czyli zacznij, my zaczynamy taką współpracę i proponujemy to, żeby zacząć od przede wszystkim podstawowych zasad i obszarów opracowania. O tym też pisaliśmy, pisałyśmy też w naszych postach, czyli od określenia misji wartości firmy, strategii i wyznaczenia sobie celów strategicznych. I uwierzcie mi, to naprawdę bardzo ułatwia start i pozwala szybciej rozwinąć firmę.
Natomiast słuchajcie, to nie zawsze tak jest, że to jest dopiero początek tej drogi. Często też w momencie, kiedy już mamy ten biznes już rozwinięty, wracamy do podstaw, bo słuchajcie, różne są firmy, różne są przedsiębiorstwa, też życie weryfikuje bardzo mocno.
Mhm. Mhm.
Zobaczcie dzisiaj też, co się dzieje, tak? Musimy wprowadzać tak naprawdę dużo zmian do naszego biznesu. Należy podążać za trendami. My też wiemy, jakie są te trendy, tak? W którą stronę powinno się pójść. I tak naprawdę jeszcze jeśli chodzi o te małe i średnie przedsiębiorstwa, to oczywiście to są jakby inną będzie miała jednoosobowa działalność, tak? Inne doradztwo, bo to wtedy jest bardziej budowanie marki osobistej, tak? Jestem, jestem ja jako przedsiębiorca, więc buduję swoją markę osobistą, bo tego się nie rozdziela. No, nie we wszystkich może branżach, natomiast są takie branże, w których to dzisiaj jest po prostu must have i, i wiadomo, dzisiaj jak nas nie ma w internecie, jeśli budujemy markę osobistą, no to właściwie jakbyśmy nie istnieli. Dla różnych firm, tak, tak mówimy małych i średnich, natomiast oczywiście idealnie by było, gdyby na samym początku już tej drogi biznesowej stworzyć sobie, tak, te wartości, cele, e, wizję, misję.
Mhm.
Natomiast czasami jest tak, że wiecie, one nie są też na trwałe, tak, i, i, i wchodzi się w proces na przykład w biznesach, które mają już dwadzieścia lat i ustawia się to wszystko od nowa. I teraz Kiedy tak naprawdę, jeżeli też nie na początku tej drogi, to takie, takie różne są obszary życia przedsiębiorcy, kiedy oni mogą potrzebować, potrzebować tego wsparcia i doradztwa. Czyli wtedy, kiedy na przykład potrzebuje więcej klientów, bo różnie jest, tak? Dzisiaj zdecydowanie jest czas wtedy taki, kiedy ludzie potrzebują klientów, tak? Rynek nam się zmienił, zmienił się sposób w ogóle kupowania, nabywania, tak? I usług, i, i, i przedmiotów.
Mhm.
Natomiast do tego, dlatego tutaj jakby też patrzymy, tak? To na, w jakim etapie jest teraz firma, co należałoby wprowadzić, z czego może zrezygnować, bo słuchajcie, czasami trzeba odjąć pewne rzeczy, żeby w firmie działo się dobrze, a wcale nie dodawać, tak? Czyli szukamy takich rozwiązań, pracujemy nad takimi rozwiązaniami, żeby zwiększyć ilość zleceń, zwiększyć ilość biznesu w firmie. Czasami jest tak, i to jest mój ulubiony obszar, to jest obszar, który uwielbiam, wtedy, kiedy jest tak zwana klęska urodzaju, czyli kiedy widzę, że osoba po prostu nie śpi, pracuje cały czas, a jeszcze mówi, że pracuje w weekend i nie ma czasu, żeby się spotkać, nie ma czasu na to, żeby, nie wiem, e, dla rodziny, tak, czy, czy, czy w ogóle na cokolwiek, wtedy tak naprawdę najbardziej potrzebuje pomocy.
No. Czyli uwolnienie tego czasu.
Uwolnienie czasu to jest w ogóle trudne zadanie, ale trudne, wiecie dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że jakby nie z naszego punktu widzenia, tylko trudne z punktu widzenia osoby, bo ciężko jest faktycznie stanąć i powiedzieć, ok, coś muszę z tym zrobić, bo coś jest nie tak. Słuchajcie, pracowanie po szesnaście godzin na dobę to nie jest dobry sygnał. Nawet jeżeli, nawet jeżeli kochamy swoją pracę i jest to nasza pasja, to i tak nie pracuje się szesnaście godzin.
Bez urlopów.
Więc to jest taki obszar, kiedy należy wejść i zrobić porządek w biznesie, tak? Bo coś, coś trzeba zmienić.
Dokładnie.
I tu albo właśnie powiększamy, nie wiem, liczbę pracowników, układamy struktury, bo słuchajcie, często jest tak, że wcale nie tak wiele trzeba zmienić. Może wystarczy coś zdelegować, może właśnie wystarczy poukładać od nowa jakieś systemy, wiecie, struktury, procedury. No, może dla nas jest to łatwiejsze, bo my wiemy, o czym mówimy, natomiast wiecie, tutaj robi się mnóstwo różnych, wprowadza się procesów, analizuje się to, co możemy zrobić, żeby usprawnić, tak, to i uwalniamy ten czas przedsiębiorcy.
Tak, ale właśnie to, to jest, Kasia, też, co powiedziałaś na samym początku, że przedsiębiorca, który buduje swoją firmę od samego początku, zatrudnia ludzi, rozwija ją, już pewnych rzeczy po prostu nie widzi. To jest dla nas naprawdę takie oczywiste i my to rozumiemy i dlatego tym bardziej chcemy pomóc, bo my patrząc obiektywnie na tą sytuację, jesteśmy w stanie szybciej zdefiniować, gdzie leży problem i jakie najlepsze będzie rozwiązanie, żeby zastosować. Bo tak jak Kasia mówiła, możemy iść w to, żeby zobaczyć, jakie są struktury w firmie, czy są dopasowane w tym momencie do tego, gdzie jest firma. Może trzeba zatrudnić osoby, a może trzeba wprowadzić technologię. Dzisiejsze rozwiązania, rozwój dzisiejszej technologii naprawdę bardzo ułatwia życie niektórym przedsiębiorcom, niektórym firmom. Natomiast my też rozumiemy, że ktoś może po prostu o nich nie wiedzieć albo nie wiedzieć, że może akurat w ten sposób wykorzystać. I dlatego Tak ważne jest doradztwo.
Czyli korzyści.
Mhm.
To już wiem, że zdiagnozowałem jakiś tam powiedzmy potencjalnie problem czy wyzwanie w swojej firmie. Jestem w trakcie doradztwa. Jakie korzyści po takim doradztwie jako przedsiębiorca mogę osiągnąć?
Ja tylko widzę jedno. Tam jakiejś nieskończonej ilości zer na koncie z dobrą dziewiątką, jak mówię, nie jedynką, tylko dziewiątką na przodzie. Ale tak, nie, tego to naprawdę życzę, ale przede wszystkim to Kasia, to na co ty zwróciłaś uwagę. Uwolnienie czasu. Słuchajcie, naprawdę przedsiębiorcy, z którymi prowadziłyśmy doradztwo, nawet jak przychodzili z innym zdefiniowanym problemem i tak to ten czas gdzieś cały czas przenikał się i słuchajcie, no korzyści to były takie, że po pierwsze uwolniliśmy czas y, przedsiębiorcy, y, odpoczął i co się okazało? Znalazł jeszcze czas na drugi biznes, ale który już zaczął układać zupełnie po nowemu i z nami i w tej chwili ma dwa biznesy w tym samym ograniczonym czasie i jeszcze cieszy się bardziej swoim życiem. Także wiecie, to jest takie uwalnianie, ale i też dobra organizacja pracy po to, po to, żeby firma efektywnie i dobrze pracowała. Skupiłyśmy się trochę na firmach, ale pamiętajcie, że jedno... Yy, yy, tak, dokładnie.
Jednoosobowe działalności. Natomiast słuchajcie, ja też chcę powiedzieć jeszcze, bo to znowu ja, ja zawsze tak, e, oczywiście, że kasa jest ważna, słuchajcie, i pracujemy, nie okłamujmy się po to, żeby zarabiać pieniądze, ale po co zarabiamy pieniądze? I to jest moje, nie po to, żeby przeżywać życie, tylko po to, żeby żyć. I bardzo dużą korzyścią, i myślę, że dla mnie taką najcenniejszą z tego, kiedy mam poukładany biznes, chociaż to się dzieje cały czas, to nie jest tak, że jak raz go ułożymy, to właściwie już możemy tylko odcinać kupony, tylko to jest taka, wiecie, potem praca systematyczna. To jest to, co powiedziała Aga, mam czas na inne rzeczy. Kocham swoją pracę, lubię to, co robię, natomiast wolę pracować po pięć sześć godzin dziennie, a resztę czasu spędzać z rodziną, z przyjaciółmi, wyjeżdżać.
Mhm.
I jak tak sobie poukładamy biznes, oczywiście to jest znowu to, co mówiliśmy kiedyś, że każdy ma inną definicję szczęścia, tak?
Mhm.
Bo jeden będzie lubił podróżować, a inny będzie wolał sobie majsterkować w tym czasie.
Dokładnie.
Natomiast wynikiem i największą korzyścią jest to, że po prostu będziemy szczęśliwi. Według własnej definicji szczęścia.
Dokładnie tak. Na szczęście. Dokładnie.
Także polecamy, doradzamy i też sugerujemy, żeby kiedyś spróbować, żeby ktoś przyjrzał się waszemu biznesowi z boku.
Ja nawet nie sugeruję, ja y, naprawdę namawiam, bo to ułatwia życie, przyspiesza pewne rzeczy, eliminuje to, co niepotrzebne z naszego życia, tą całą taką frustrację, wiecie, to odchodzi z czasem, naprawdę i y, naprawdę ludzie są szczęśliwi i na tym nam zależy.
Także bądźmy szczęśliwymi przedsiębiorcami, czy jednoosobowymi <laughs> firmami, czy dużymi. Także udanego dnia Wam życzymy.
Dzięki bardzo.